Imię i nazwisko?
Dariusz Popis.
Pseudonim?
Nie mam.
Wiek?
55.
Miasto, dzielnica?
Urodzony jestem na Woli, ale obecnie mieszkam na Brudniej.
Co robisz w życiu?
A jestem kamieniarzem.
Jakie mecze Legii widziałeś w tym sezonie?
Praktycznie wszystkie.
Twój pierwszy mecz na Legii?
Trudno powiedzieć, bo to był gdzieś między 74 a 5 rokiem. <clears throat> Ale pierwszy, który pamiętam, tak naprawdę to był 70 chyba 7. Puchar Polski z Zagłębiem Sosnowiec w Warszawie. I zapamiętałem to dobrze, dlatego że było 1-0 dla Zagłębia, ale to była chyba 1/4 finału.
Mhm.
I już w końcówce wszyscy wychodzili, cała ta trybuna z Żylety, ten wał pełny ludzi. I Legia strzeliła na 1-1 i ci wszyscy ludzie przez bramę zaczęli biegiem wracać na boisko. I wtedy, wiesz, zapamiętałem. To w sumie przegrali ten mecz 1-2 w dogrywce.
Mhm. Pierwszy wyjazd?
Szczecin, 79.
Najlepszy mecz Legii, jaki widziałeś?
No trudno powiedzieć, ale wiesz co? Wydaje mi się, że ten z Interem. Na 3-2.
Najgorszy mecz Legii, jaki widziałeś?
O, tu nie mam wątpliwości. <laughs> Może nie był najgorszy sportowo, natomiast przeżyłem go strasznie. To widzę na 2-3. Te 8 minut.
Najpiękniejsza bramka?
Ach, tyle tego było. Bo ja wiem. Nie powiem teraz. Musiałbym się głębiej zastanawiać.
Jakiego nieoglądanego meczu najbardziej żałujesz?
To będzie Göteborg na pewno. Znaczy oglądałem go, ale nie pojechałem. Żałuję, że nie wyjechaliśmy.
Mhm. Najlepsza atmosfera na trybunach?
GKS Katowice w Łodzi na Pucharze Polski.
Najzabawniejszy moment na meczu?
Jak nie obejrzałem ani jednej bramki z czterech.
Najciekawsze wydarzenie na meczu?
Dalej.
Ulubiony zawodnik z obecnego składu?
Medeiros.
Ulubiony zawodnik z przeszłości?
No, chyba Kubicki.
Najlepszy stadion, jaki odwiedziłeś?
Nie licząc Henry'ego. <laughs> Nie, żarty. Chyba w Dortmundzie.
Najgorszy stadion?
Raków Częstochowa. Ale nie wiem, czy teraz, tylko
W ogóle najgorszy stadion.
w ogóle tak.
Najlepsze przeżycie związane z Legią?
Wszystkie kolejne mistrzostwa, ale chyba awans do Ligi Mistrzów z IFK.
Najgorsze przeżycie?
2-3 z Widzewem.
Kto przyprowadził Cię na Legię?
A kolega z podwórka, Darek.
Jesteś legionistą, bo?
Bo nie mam innego wyjścia, bo się czuję warszawiakiem, bo mam w sercu Legię i wszyscy, urodziłem się w Warszawie na Woli, wszyscy byli legionistami i ja jakby dla mnie był to, w ogóle nie było wyboru, to było naturalne.
Jedna rzecz, jaką byś zrobił, będąc prezesem Legii.
A chyba bym ograniczył trochę wydatki.
Kogo zaraziłeś miłością do Legii?
Wiele osób, ale trudno teraz jednego czy tam drugiego powiedzieć.
Jak na Twoją pasję reagują najbliżsi?
Nie mają z tym problemu żadnego.
Dzięki. Pamiętajcie, że Skazani na Legię to nie tylko wideo. Dalszą część rozmowy znajdziecie na stronie legia.com.